Jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób wymienić filtr w swojej Skodzie, a dokładnie Octavii pierwszej generacji, to zapraszam do filmiku, w którym odpowiem na to właśnie pytanie. Cześć, czołem, kluski z, tak jest z rosołem, witajcie. Filtr kabinowy to jest absolutny standard w tej chwili, który wymieniamy przynajmniej raz w roku. Ma on duży wpływ na komfort podróżowania, szczególnie osób, które doświadczają dyskomfortu życia z alergią, ale muszę Wam powiedzieć, że tak jak w moim przypadku, może się przyczyniać do czego? Do intensywnego parowania wnętrza. Oczywiście, że parowanie może być związane na przykład z mokrymi dywanikami, z dużą ilością wilgoci, która się znajduje w samochodzie, ale jak się okazuje również z filtrem kabinowym. W związku z tym tym bardziej warto dbać o jego regularną wymianę. Co będzie nam potrzebne do tej dzisiejszej pracy? Tak naprawdę to trochę cierpliwości, może jakaś taka łapka plastikowa, coś co pomoże nam tutaj podważyć uszczelkę, no i przede wszystkim filtr. Ja ten kupiłem za jakieś 30-40 zł. Co ciekawe, dopiero teraz zauważyłem, że jest tutaj napisane, że jest to filtr do Volkswagena Lupo. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie pasował. Co do samego rodzaju filtra, to polecam kupować filtry węglowe, filtry, które wykonują dużo większą robotę niż te standardowe papierowe, a jak słyszeliście, cena absolutnie nie zwala z nóg. No dobra, co trzeba będzie zrobić? Przede wszystkim musicie wiedzieć, że filtr w Skodzie Octavii znajduje się pod tym plastikiem, na podszybiu z przodu, po prawej stronie, patrząc z perspektywy kierowcy, czyli vis-a-vis pasażera siedzącego obok kierowcy z przodu. Żeby dostać się do filtra kabinowego, musimy zdemontować połowę, na szczęście połowę, a mówię na szczęście w tym kontekście, że gdyby to była cała ta listwa plastikowa, <laughs> no to musielibyśmy ściągać wycieraczki. Nawiasem mówiąc, film o wymianie silnika wycieraczek zamieściłem na swoim kanale, cieszy się sporym zainteresowaniem. Tych z Was, którzy potrzebowaliby tego typu porady, oczywiście do niego odsyłam. Natomiast nas interesuje tak naprawdę tylko ta prawa część listwy, czy tej maskownicy podszybia. To, co trzeba będzie zrobić, to otworzyć sobie wycieraczki, czyli po prostu unieść pióra wycieraczek, żeby mieć lepszy dostęp do wspomnianej listwy i delikatnie, zaczynając od środka, czyli od tej części, powolutku zacząć podważać. Za chwileczkę Wam to pokazuję, tylko podejdę sobie z drugiej strony i podniosę wycieraczkę.
No dobrze. Wycieraczki mamy już uniesione. Co teraz trzeba zrobić? Jak wspomniałem, mam nadzieję, że będziecie to w miarę dobrze widzieć. Korzystając z tej łapki, zaczynam od środka. Tutaj na środku jest zresztą widoczne połączenie tych dwóch listew nakładek i ta po stronie pasażera, która nas interesuje, jest nieco wyżej. Od razu powtarzam to, co mówić będę przez cały film, że musicie być tutaj ostrożni, nie robić niczego na siłę i delikatnie, nie szarpiąc, staramy się wejść pod plastik, a nie urwać uszczelkę. Oczywiście, że po wielu wymianach ta uszczelka jest tutaj już zmęczona, ale przy pomocy drugiej ręki jesteście w stanie dostać się dosyć skutecznie pod ten plastik. Niektórzy z Was zwracali uwagę, sugerowali w niektórych filmach, że pokazuję za mało dokładnie, no więc dzisiaj pokażę bardzo dokładnie. Od razu uprzedzam, że warto być cierpliwym i jak widzicie wytrwałym, ponieważ ten plastik dosyć mocno się trzyma. Ale na tym etapie można stwierdzić, że plastik nam wyskoczył. Posługuję się łopatką, jak mam nadzieję dobrze widzicie, dwiema rękami i gdy czuję, że ten plastik jest już luźny, mogę, uwaga, zamknąć teraz wycieraczki, położyć je, dlatego że mogą zostać uszkodzone, a raczej maska po jej otwarciu. I teraz oczywiście z wnętrza, przy lewej nodze kierowcy, pociągnę sobie za dźwigienkę zwalniającą maskę i otwieram maskę. Zaraz jestem z powrotem. No dobrze, słuchajcie, maska otwarta. Co należy zrobić teraz? Od środka, jak widzicie, mamy tutaj uszczelkę, którą należy zdjąć. Nie musicie ściągać całej, dlatego że jak wspominałem już kilkukrotnie, interesuje nas tylko ta część listwy, którą musimy unieść. Delikatnym ruchem, bez przesady, jakiegoś strasznego szarpania, unosimy sobie z jednej, z drugiej strony, tak żebyśmy czuli, że ona się swobodnie porusza. I w tym momencie co możemy zrobić? Możemy po prostu ten plastik wyciągnąć. Od razu uprzedzam, w tej części on się lubi lekko haczyć przy szybie. I na uszczelkę, którą podważaliśmy na początku, na koniec musicie ładnie, starannie jakby zwrócić na nią uwagę, dlatego że ona musi wejść tutaj pod listwę, co jeszcze później pokażę. I teraz takim ruchem lekko pociągając do siebie, ale nie szarpiąc i unosząc też tutaj do góry tę listwę, po prostu ją sobie ściągamy. Nie ciągnijcie mocno, bo jest tutaj przyłączony wężyk spryskiwacz. Najlepiej położyć sobie to w taki sposób. I co? I w tej chwili mamy już filtr kabinowy przed sobą.
U mnie rzeczywiście dosyć długo nie był wymieniany, w związku z tym nawet z góry od razu widzimy liście. Dodatkowy, nie chcę tutaj wygłupiać się, opowiadać protip, ale ważna rada. Słuchajcie, w tym miejscu obok filtra, poniżej, znajduje się odpływ wody spływającej po przedniej szybie. Mogę się założyć, że jeżeli tego nie czyściliście, macie tam niezłe Kilimandżaro i od razu warto naprawdę, a raczej dżunglę niezłą, warto sięgnąć ręką i ten cały brud stamtąd powyciągać i sobie to wyrzucić. Jak wyciągamy filtr kabinowy? Filtr kabinowy od strony tu komory silnika ma takie dwa zaczepy, które musimy pociągnąć do siebie. Nie wiem, czy jesteście je w stanie zobaczyć, ale nie jest to coś bardzo trudnego do zauważenia. Czyli z dwóch stron sobie naciskamy tutaj plastik do siebie i wychodzi nam ramka. Może być tak, że wyjdzie od razu razem z całym filtrem. No u mnie, jak widać, niespecjalnie ma ochotę ten filtr wyjść. Szczególnie, że mam wrażenie, że on mi się troszeczkę tutaj zaklinował. Rameczkę pociągamy i finalnie ramka wychodzi. I mamy też wspomniany filtr, ponieważ, jak wspominałem, kręcę, że tak powiem, live, więc jak widzicie, czasami chwilę to zajmuje. No cóż, filtr rzeczywiście swoje już przeszedł. Nie ma tu jakiejś pewnie totalnej tragedii i pewnie gorsze rzeczy możecie zobaczyć czasem, ale faktycznie na pewno wymiany wymaga. No i teraz bardzo ważna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to porównać sobie filtr, zanim go będziecie chcieli już wyciągać, pobrudzić i tak dalej. Warto porównać sobie nowy filtr kabinowy z tym, który już posiadaliście, czy posiadacie, wyciągnęliście z auta, żeby mieć pewność, że będzie pasował. Ok, w moim przypadku wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Co jest też istotne, to zwróćcie uwagę na tak zwany airflow, czyli kierunek przepływu powietrza. Ta strzałka ma wskazywać kierunek w dół, ponieważ powietrze dostaje się nam od przedniej szyby w dół do wnętrza samochodu. Zwróćcie też uwagę, czy otoczenie filtra nie jest po prostu brudne, czy tam się nie dostały jakieś zanieczyszczenia. Jeżeli tak, to oczywiście polecam to wszystko wyczyścić, zanim założycie nowy filtr. Ok, przechodzimy teraz do montażu samego filtra. I uwaga. Cała rzecz polega na tym, żeby Te części ramki, którą też warto przy okazji sobie oczyścić, jeżeli jest brudna, te takie wypustki tutaj na szczycie znajdujące się, weszły nam ładnie w filtr. Tak? Czyli jeszcze raz pokazuję. Ja to tak montuję, że to skrzydełko wchodzi jakby w pierwszy otwór z jednej i z drugiej strony filtra kabinowego. W taki sposób. Ja to montuję tak. Miałem tak zamontowane od samego początku i uważam, że to jest ok. Jeżeli troszeczkę nie pasuje, to sobie ściskam i w tym momencie mam już filtr taki dosyć stabilny, powiedziałbym, trzymający się ramki. Zwróćcie uwagę, że wspomniana ma takie wypustki, które muszą trafić do otworu mocowania tam. Nie widać za dużo, robimy to trochę na wyczucie, ale uwierzcie mi, że to nie jest jakaś bardzo trudna rzecz. Czyli te wypustki poniżej trafiają do przodu, a te, które mamy powyżej na ramce tutaj z przodu trafiają w zaczepy. No i co teraz trzeba zrobić? Po prostu wsunąć filtr do otworu. Oczywiście on się będzie lekko nam z tej ramki wysuwał, to nie jest problem. I jeżeli mamy pewność, czyli czujemy, że ta ramka, że tak powiem, siedzi z przodu, to teraz po prostu wystarcza nam, przepraszam, docisnąć. I słyszymy, że te zaczepy zaskoczyły. I to jest tak naprawdę wszystko. Składamy już w tej chwili całość. Oczywiście ja polecam sobie ten brud, to wszystko to, co widzicie tutaj nieciekawego gdzieś pod maską posprzątać. Co jest natomiast też istotne, to ostatni etap montażu. Po pierwsze, odwracamy cały proces, mając na uwadze, oj, zgasło nam światło, że ten plastik musi wejść tutaj pod spód, pomiędzy maskę a przednią szybę. I na to trzeba zwrócić uwagę. Ja polecam troszeczkę się skupić zarówno na tym elemencie, na tym takim wycięciu, które musi wejść tu pod blachę, jak i właśnie na tym narożniku. Czyli takim ruchem lekko unoszącym wsuwamy sobie. Zwróćcie uwagę również na to, żeby nie przyciąć wężyka od spryskiwaczy. I ten wspomniany, dosyć nieszczęsny, powiedziałbym, narożnik, czyli widzicie, czasami się troszkę trzeba pomocować z tym, żeby to faktycznie weszło, ale nie jest to niewykonalne. Nie będę może wszystkiego pokazywał tak już dosłownie co do sekundy. Za sekundkę wspomnianą zaraz do Was wracam. Dobrze, pomyślałem, że pokażę Wam ten niuans, o którym wspomniałem. Zwróćcie uwagę na to, żeby uszczelka od montowanej listwy ładnie weszła pod tę plastikową listwę przedniej szyby. To jest pierwsza istotna rzecz. Druga jest taka, że jak listwa już jest zamontowana i widzicie, że ona ładnie jest tu spasowana, to w tym momencie można ją docisnąć, założyć dosłownie jednym ruchem uszczelkę. I ostatni etap jest taki, że Dociskacie całą listwę energicznym ruchem, tak żeby usłyszeć, że ona po prostu zaskoczyła. I właściwie to jest cała praca. Na koniec upewnijcie się, że uszczelka przynajmniej w miarę dobrze rzeczywiście tutaj przylega do szyby i całą wymianę macie już z głowy. Pewnie znajdą się tacy, którzy powiedzą, że za długi był ten film i za dużo pokazywałem. Jak pokazuję za mało, to z kolei czytam komentarze, że jest mało dokładny. Mam nadzieję, że tak czy inaczej, że Wam się ten film przyda. Jeżeli coś się spodobało, kciuk w górę i tak, bądźcie bohaterami gdzie? We własnych domach i to, co możecie, wymieniajcie sami. Cześć!